Das Kind muss wenigstens eine Woche alt sein.
Mówi, że dziecko musi mieć przynajmniej tydzień.
A nie mogą go zabrać wcześniej?
Kann das nicht früher sein?
Nein. Habt ihr einen Arzt, dem ihr vertraut?
Wir brauchen keinen Ärger.
Co?
Wie geht's ihr?
Co?
Jak się ma? Ja, sie sind gut.
Alles gut? Alles gut?
Gut.
Hm?
A ty dokąd idziesz?
Idę się przewietrzyć.
Sicher, dass es ihr gut geht.
Ja, natürlich.
Co?
Sie müssen auf Toiletten gehen.
Hm.
Przepraszam bardzo. Yy, rozładował mi się telefon. Yy, czy mogę skorzystać z pana telefonu i, i zadzwonić do męża szybko?
Es wäre besser, wenn Sie bei der Übergabe nicht dabei wären.
Okay.
Daniel.
Nie, nie wiem, nic mi nie powiedzieli. Nie wiem. Yy, muszę kończyć. Pa. Dziękuję panu bardzo.
Co ty robisz? Co ty kombinujesz? To zepsuć wszystko chcesz? Siadaj.
Do kogo dzwoniłaś?
Mam ci się teraz spowiadać ze wszystkiego?
A po co kur... tak nagabujesz, co? Chcesz zadzwonić? Masz. No masz, masz, gadaj. Co, przy nas się wstydzisz, tak? Była umowa. Zgodziłaś się, to teraz nie pękaj, bo żeśmy się już nieźle napierdolili z chłopakami, żeby się udało.